Witam Cię bardzo serdecznie, mam na imię Kasia i chciałabym w dzisiejszym kwadransie ze Złotym Naparstkiem pokazać Ci sposób na oko, które obiecałam Ci tydzień temu. Jeśli dobrze pamiętasz, tydzień temu pokazywałam Ci, jak zrobić oko do różnego rodzaju prac szyciowych, na przykład poduszek czy maskotek. Natomiast dzisiaj pokażę Ci takie oko, które sprawia najwięcej problemów wszystkim osobom szyjącym. Bo kto zagląda na moją stronę, ten wie, że są na mojej stronie do kupienia wykroje na takie fajne różnego rodzaju poduszki. Część poduszek pokazywałam w tamtym odcinku. I niektóre mają właśnie oczka wyszyte i to jest pokazane na filmie instruktażowym szycia królika z darmowym wykrojem. Natomiast oczy, które są już właśnie takim bardziej kółeczkiem, one już nie są wykonane tą samą metodą. I wiele osób wysyła mi zapytania właśnie, jak zrobić takie oko, bo w ogóle nie mają o tym pojęcia. Oczywiście sposobów na takie oczy jest więcej. Pierwszy sposób to jest taki, że sobie bierzemy normalnie farbkę do tkanin, mały pędzelek, czarną na przykład farbkę, rysujemy oko po materiale, ale to już wtedy dobrze byłoby, żeby to był właśnie gładka, ten podkład gładki, na przykład z bawełny pościelowej, jak w wypadku tych właśnie maskotek, to by się nadało. Czyli pierwszy sposób to robimy oko, rysujemy pędzelkiem czarne kółeczko, poczekamy aż wyschnie, zaprasowujemy żelazkiem, bo taka jest metoda właśnie utrwalania tej farby i mamy oko po prostu namalowane. Drugi sposób jest taki, że biorę igłę z nitką ręcznie i po prostu ścieg przy ściegu sobie haftuję ręcznie te oczko, taką ala na okrętkę ściegiem i te oko mi wychodzi. To akurat dzisiejszy odcinek nie dotyczy szczegółowego pokazania ręcznego, ale jeden ze sposobów, który tak możemy wykorzystać. Kolejny sposób to taki, że kupujemy w pasmanterii gotowe oko, tak zwane samozaciskowe, bezpieczne oko dla dziecka samozaciskowe. Wkładamy te oko plastikowe, zaczepiamy je od tyłu i też te oko jakby jest zrobione i jest trwałe. Oczywiście ja takich oczu w poduszkach nie za bardzo preferuję, dlatego że poduszka to jest coś, co jest miękkie, co jest już z góry założone, że dziecko będzie na tym spało, będzie to tuliło, będzie często miało z tym kontakt, więc ja sobie nie wyobrażam tutaj jakichś plastikowych, wystających oczków na takiej poduszce. Co innego na jakiejś maskotce do zabawy to tak. Ale ja pokażę Ci sposób na te oko taki, który właśnie był zastosowany konkretnie w tych rzeczach. Takie robiłam i pokażę Ci, jak to było zrobione. Będę brała tą samą próbkę, którą robiłam tydzień temu z tym okiem, żeby pokazać właśnie różnicę.
Dla przypomnienia powiem, że tu robiłam sobie zygzakiem na zwykłej, prostej maszynie, nie używałam żadnej hafciarki ani żadnych skomplikowanych przyborów. Natomiast znów dzisiaj będę używała zwykłej, prostej maszyny, czyli Silver Crest w moim wypadku. Oczywiście to każda inna maszyna to może zrobić. Mało tego, nawet najstarsza maszyna, która posiada nawet jeden zwykły ścieg, ale to raczej każda maszyna taka wieloczynnościowa w domu to przynajmniej dwa ściegi posiada. No i teraz my nie będziemy tym razem używać ściegu zygzaka, tylko będziemy używać ścieg prosty. W mojej silverce, każdy musi ten ścieg swój prosty odnaleźć w swojej maszynie. W mojej silverce to jest ustawienie pokrętła wyboru ściegu na A. Natomiast tutaj długość ściegu to musimy ustalić taki dość drobny ścieg. Ja tutaj ustawię sobie na dwójeczkę. Potem w czasie szycia ja powiem, że możemy sobie ewentualnie jeszcze uregulować. Pozycję igły ustawię sobie na środku, czyli jeśli mamy możliwość igły wychylać na lewo, na prawo, to ustawiamy w tym wypadku na środku. Natomiast naprężenia nitki nie zmieniamy, nic z tym nie robimy i będzie nam potrzebna jeszcze, znaczy tu naprężenie ustawione i wszystko mamy nawleczone tak jak trzeba. No i teraz jedyną różnicą, co będzie odróżniało szycie naszego oka od takiego zwykłego szycia, które stosujemy na co dzień, to jest, uwaga, coś, czego się nie spodziewasz. W czasie tego szycia oka ja zdejmuję stopkę. Stopka mi będzie tu niepotrzebna. Tu my wchodzimy trochę w świat jakby takiego haftowania, cerowania. I jakbyś spotkała się kiedyś z takim tematem jak cerowanie czy haftowanie na tkaninie, to byś zobaczyła, że jest coś takiego jak tamborek, w który się wkłada tkaninę i on nam napina ją i usztywnia. Są specjalne stopki do cerowania, do haftowania, które mają jakiś specjalny taki kształt. Natomiast my robimy tu taką metodę bardzo uproszczoną, <laughs> która oczywiście służy nam tylko do wykonania takiego pojedynczego oczka, bo nie twierdzę, że można tak sobie haftować jakieś duże powierzchnie. Raczej wtedy trzeba sobie być bardziej przygotowanym do tego. Natomiast tu będziemy używać okazjonalnie, kiedy potrzebujemy tylko i wyłącznie zrobić sobie szybką poduszkę. No i teraz znowu powierzchnia, na którą będziemy robić, na której będziemy robić te oko, musi być usztywniona, czyli może być usztywniona właśnie podklejona flizeliną. Do takiego małego oka nawet możemy dać troszeczkę bardziej stabilną flizelinę, żeby ona zrobiła sztywność tej warstwy, na której będziemy to robić. No i tak jak poprzednio, musimy sobie te oko naszkicować. Ja sobie tu je narysuję i ostatnio rysowałam sobie po prostu cienką linię i tutaj te właśnie te rzęski. Natomiast teraz sobie narysuję po prostu kółeczko, jak te oko ma wyglądać. Będzie to właśnie kółko, że ma być taki kształt tego oka, wyraźnie sobie narysuję jego tutaj powierzchnię i jeszcze właśnie sobie w tą stronę rysuję rzęsy, czyli rzęsy, które będą mi szły sobie, powiedzmy trzy rzęsy, które będą odchodziły promieniście, tak? Czyli w ten sposób. No i teraz będę musiała te oko wypełnić w środku moim szyciem, a te rzęski to już będą po prostu takie kreseczki. No i uwaga, znowu tutaj się zbliżam do maszyny i teraz co jest ważne. Stopka, która mi przytrzymuje tkaninę i która w zasadzie zakrywa mi całe to oko, które sobie narysowałam, ją zdejmuję, ale pomimo, że zdjęłam tutaj tą stopkę, to nadal mam pozycję stopki podniesioną i opuszczoną. Chociaż ta stopka mi jakby nic nie uciska, to jak zacznę szyć, to muszę pamiętać, że z pozycji takiej uniesionej, jak włożę sobie tutaj materiał, chociaż on mi nic nie będzie przytrzymywał, to i tak, i tak muszę ją opuścić, żeby cały ten mechanizm, który mi tutaj zaciska naprężenie nitki, się zablokował. I teraz sobie, oczywiście tak jakbym podkładała pod stopkę, czyli igłę gdzieś sobie do tyłu kieruję, celuję sobie tą i przytrzymuję z tyłu nitkę, żeby ona była mi na takim naprężeniu. Celuję sobie igłę w miejsce, gdzie zaczynam szyć i teraz najpierw sobie może spróbuję zacząć ręką, żeby zobaczyć, jak mi to wygląda. Muszę ją sobie na takim lekkim naprężeniu między palcami. Ten materiał będzie chciał mi się podrywać, bo dlatego też się używa tych różnych tamborków albo specjalnych stopek dociskających, ale ja sobie go naprężę między palcami i będę sobie szyła jakby do przodu, do tyłu, podsuwała materiałem, albo mogę sobie nawet, zobaczcie, tak jakby narysować wzdłuż tej krawędzi, kierując jakby ręką. To oczywiście wymaga ode mnie sporo uwagi, bo ja sobie, zobaczcie, tak przekierowałam dookoła, że zrobiło mi się teraz tak jakby obrysowane kółko. Czyli rękoma robiłam to, celując, żeby igła mi szła po krawędzi tego oka. Jak już sobie zrobiłam ten okrąg dookoła, to teraz mogę sobie właśnie do przodu, do tyłu, miejsce przy miejscu, tak jakby ceruję tu, haftuję. Czy mogę sobie to robić do przodu, do tyłu? Mogę też sobie zrobić, że robię dookoła i coraz mniejsze okręgi, ale z tego co widzę, to mi jest łatwiej robić do przodu i do tyłu, czyli nawet mogę po tym samym sobie potem przejechać. Tak, zapełniam sobie szyciem całe wnętrze oka. Jak już sobie to zapełniłam, cały czas muszę mieć to, to idę sobie w okolice, kończę w okolicy rzęski, tak? I zapełniłam sobie to oczko, tak jakby obkręcam sobie w kierunku rzęski i teraz będę szła po prostu kierując po rzęsie, po tej drodze, ale cały czas muszę ten materiał między palcami tak naprężać. Idę sobie po tej rzęsce, znowu bez tej nitki. Jak jestem tutaj, to mogę sobie nawet takie, znaczy to może nawet nie robię mocowania, to muszę sobie jakby cofnąć na końcu. Dobra, zrobiłam tą rzęsę.
Wyciągam, na razie sobie tą nitkę tylko przeciągam, potem je poobcinam. Idę sobie do drugiej rzęsy, zaczynam tutaj. Też staram się jakby naprężyć i w tym miejscu cofnąć trochę w głąb oka i wtedy znowu iść po tej rzęsce. To jest takie, wymaga ode mnie naprawdę uwagi sporej. Mogę kilka razy spróbować w tym samym miejscu. Staram się w jakiś sposób zakończyć. No dobra, i jestem tutaj. I trzecią rzęsę znowu cofam się do początku tej rzęsy, przytrzymuję sobie na razie nitkę. Staram się tak tutaj zrobić, żeby jakby lekko zakończyć do przodu, do tyłu swoim biegiem. I idę znowu. I już skończyłam. Już ja pokazuję tutaj, co mi tutaj wyszło. Obcinam. No i dobra, tu z tyłu będzie takie trochę zapętlone, bo ja tutaj kilka razy cofałam w te same miejsce. Obcinam obcinaczkami wszystko tutaj. Tak? Tutaj obcinam, obcinam. I teraz ja tam nie zwróciłam uwagi, że szyjąc to tutaj wylazłam w ogóle za tą podklejoną, więc na co właśnie jeszcze trzeba zwrócić uwagę? Po pierwsze, żeby ta strona pod spodem była solidnie podklejona. Już mówię, przy takim dużym oku to możemy tą flizelinę dać trochę delikatniejszą, natomiast jeśli robię te oczko, to warto solidnie jakimś kawałkiem trochę sztywniejszej właśnie, ale takiej dość gładkiej flizeliny to podkleić i żeby ona na pewno obejmowała z zapasem te oko. Po drugie, w czasie szycia ja naprężam między palcami, żeby jakby ta tkanina nie miała tendencji do takiego luzu, bo ona wtedy, ta igła chce ją poderwać, bo nic ją tutaj nie powstrzymuje. Bo takie typowe stopki do haftowania, do cerowania to mają kształt takiego kółeczka, które obejmuje nam obszar dookoła i nam przytrzymuje, ale jak chcesz zrobić to jedno oko i nie potrzebujesz tej stopki, no to tak możesz sobie poradzić, tak można powiedzieć doraźnie, tak mówię, bo to nie jest taka fachowa metoda, dlatego mówię, że to jest taka doraźna, kiedy chcesz zrobić jedno oko raz na hej x czasu, tak? I zobacz, w sumie to oko wyszło, no może jakby się bardziej tak skupić na tym oku, żeby, bo ja tak trochę tu też w pośpiechu robiłam na filmie, to jest zupełnie inaczej niż ja się skupiam na 100% na tym, co robię, bo tutaj obserwuję wszystko, co muszę do kamery powiedzieć, więc można powiedzieć, że te oko jedno, drugie byłoby lustrzanym odbiciem, kierowałoby się w drugą stronę i właśnie jeszcze, żeby to mi nie spadło z tego usztywnienia, bo tutaj już robiłam po takim wiotkim, mogłoby być to lepiej. Ale zobacz, na takie potrzeby, jeśli my chcemy sobie właśnie uszyć taką maskotkę, myślę, że jest to sposób, który wystarczy. I tutaj pokażę Ci, że z bliska, że oko tego kotka, które robiłam tą metodą, może tutaj można byłoby jeszcze bardziej dopracować, naprawdę wygląda całkiem dobrze. One wygląda, jakby było wręcz namalowane. To, że mi tam na szmatce tutaj przy kamerze wyszło troszeczkę gorzej, ale tam się już skupiałam na tych detalach, więc jest szansa, że jak poćwiczysz sobie takie robienie tych oczu, że będą one fajne. Myślę, że ta metoda ze zdjęciem stopki Cię trochę zaskoczyła, ale właśnie Cały czas podkreślam tutaj, że to, że stopki nie ma, to nie znaczy, że jej pozycja do góry, do dołu nie ma znaczenia. Jeśli zaczniesz szyć te oko w pozycji tej stopki tak zwanej, tego mechanizmu stopki uniesionego do góry, to będziesz miała pod spodem jedną wielką pętlę i wszystko Ci nie wyjdzie. Znaczy wszystko pójdzie na marne ta Twoja praca. Czyli zawsze, pomimo że tej stopki nie ma, mechanizm opuszczamy, podkładamy narysowane oko, naprężamy między palcami, trzymając właśnie, poruszamy tą szmatką tam po krawędzi tego oka. To, że ta stopka żadna nam nie dociska, to my mamy swobodę przemieszczania tego materiału i pamiętaj, że to od tego, jak Ty prowadzisz w tym momencie, zależy kształt Twego oka. Jeśli poprowadzisz krzywo, to oko będzie krzywo. Jeśli poprowadzisz pomalutku, równomiernie, to będzie wszystko w porządku. Oczywiście trzeba dobrać igłę. Igłę do takiego materiału nakładamy uniwersalną. Do takiej pracy wystarczy 80, większa, grubsza niepotrzebna, cieńsza też nie musi być, 80 albo nawet 75 wystarczy. Także próbuj, chwal się, jeśli Ci to wyjdzie i powiedz, czy ten sposób Ci się spodoba, czy w ogóle myślałaś sobie, że w ten sposób to oko może być zrobione. Także dziękuję Ci dzisiaj za uwagę. Jak zwykle zapraszam Cię na następny kwadrans ze Złotym Naparstkiem, który odbędzie się już w następnym tygodniu o tej samej porze. A tymczasem czekam na Twoje komentarze i Twoje pochwały, jak oko wyszło w maskotce tym sposobem. Także pozdrawiam serdecznie, cześć!